Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj tutaj przed nami czekają kolejne dwa unboxingi dwóch paczek. Ostatnie już w tym sezonie, że tak powiem. Nie planuję na tą chwilę powiększania kolekcji, chociaż może się jeszcze gdzieś tam trafi jakaś wymiana, także słuchajcie, nie mówię ostatecznie, że to koniec, ale teraz będę skupiała się na roślinach, które nabyłam, na sadzonkach, które mi się ukorzeniają. Mówię tutaj głównie o sadzonkach hoi, ale też nie tylko, ponieważ mam bardzo dużo innych roślin, filodendronów zwłaszcza. Są też anturia, epipremna, aglaonemy. Wszystkim tym roślinom należy poświęcić odpowiednią uwagę. Mam tutaj, słuchajcie, kolejną paczkę od Patrycji z naprawdę cudownościami. Zamówiłam u niej dwie przepiękne hoje. I w tej paczce, kochani, od Patrycji e-maila Wam mogę podać, bo Patrycja ma bardzo dużo przepięknych hoi. Już zamawiałam od niej. Link dostaniecie do tego filmu w opisie, gdzie robiłam unboxing. Ale w tej paczce jest naprawdę przepiękna hoja, o której marzę od dawna, bardzo dawna. Tak się właśnie złożyło, że większość tych hoi mam tutaj od Patrycji, które mi się tak bardzo podobały od dawna. Także zabieram się teraz za odpakowywanie i pokażę Wam, która hoja mi się tak marzyła. No i teraz mamy, moi drodzy, to cudo, na które tak długo czekałam, żeby sobie kupić. Jest to hoja waniliana variegata. Jest to sadzonka pięciolistna. Jak widzicie, ona ma przepiękne liście, zielone brzegi, przeważa kolor kremowy. Przepięknie ćwierkają ptaki za oknem. Jest już takie dosyć późne popołudnie. Dzieci jedzą tu obok zupę, także wybaczcie yy, jakieś tam odgłosy. O, na przykład takie. Co się tam dzieje? Mam tutaj przepiękny pęd do ukorzenienia. Przyszedł do mnie w mchu z fajną etykietką, ale słuchajcie, jest jeszcze jedna hoja tutaj w środku, także już nurkujemy. Ale ja widzę coś tutaj więcej. O nie. <gasps> Ale dostałam gratis. Nie wierzę. Ja uwielbiam ogólnie hoje A H i Finlaysonii za te przepiękne wybarwienia i nerwy i dostałam od Patrycji hoję A H zero dwadzieścia dziewięć jeszcze. Po prostu chyba zacznę skakać tutaj ze szczęścia.
Kojarzę, że właśnie yy, pisałyśmy ostatnio i ona mówiła, że coś tam dorzuci mi ekstra, ale słuchajcie, nie spodziewałam się aż takiej hoi. Popatrzcie, jak ona jest przepiękna. Cudownie, po prostu, o nie, jeszcze jest ukorzeniona. Zobaczcie, jakie korzeniska. Pięknie. Nie wiem, co powiedzieć, naprawdę bardzo się cieszę i dziękuję. Szukamy, bo jeszcze mam tutaj, o, jest duży liść. Mam dużego liścia hoi, od razu Wam tutaj pokazuję. Jezu, jaki on jest piękny, jaki duży. Nie spodziewałam się, że on będzie taki ogromny. Słuchajcie, tak jak widzicie po tych sadzonkach, to o, to jest Hoya Michele. Zacznijmy od tego, jaka to jest hoya. Hoya Michele, przepiękne liście. No wyobrażam sobie już, słuchajcie, taki pęd u mnie z takimi pięknymi liśćmi. Mam nadzieję, że u mnie też będzie tak pięknie rosła. No ogólnie tutaj jak zamawiam od Patrycji, to e, szczególnie e, muszę to podkreślić, że wszystkie sadzonki są zawsze zgodne z opisem, są świetnie zapakowane, naprawdę dobrej jakości są te rośliny. Nie wiem, czy jest odmiana, jakiej by nie miała Patrycja. Nawet ostatnio widziałam u niej lakunosę variegatę, równie piękną, ale to powiedziałam, <laughs> że sobie muszę dozować przyjemności. E, tak, Hoya Michele jest też już ukorzeniona ładnie, także no wspaniale. Naprawdę Micha mi się cieszy od ucha do ucha, bo nie dość, że te moje wymarzone sadzonki hoi e, waniliany variegaty i Michele są u mnie już i są przepiękne, to jeszcze dostałam taki piękny gratis. Patrzcie, mogłabym mieć wszystkie hoje A H. Wszystkie hoje Finlansoni świata. Po prostu to unerwienie, te blaszki liściowe tych hojek naprawdę mnie gdzieś tak, wiecie, zatrzymują moją uwagę na dłużej, są takie hipnotyzujące. Przechodzę po parapecie, patrzę na moją hoję Finlansoni, to zawsze się zatrzymuję i patrzę na te liście. No ciekawe, czy moje dzieciaki kochane mi dadzą nagrać do końca. Ale tutaj, ale tutaj, moi drodzy, e, no muszę, muszę tutaj otworzyć te paczki, bo wiecie, chodzi o rośliny, które kupiłam. Jakby się coś stało z powodu tego, że te paczki za długo były nieotwarte, no to bym sobie później pluła w brodę. O wow, co my tu mamy? E, tutaj mamy, kochani, dwie rośliny, które zamówiłam na też hojowej grupie. I też Wam pokażę ładnie je. Tutaj nie ma fiszki. Słuchajcie, mam tutaj e, przepiękną hoję.
Peninsularis Yellow Corona, która ma naprawdę fajne liście z takimi żyłkami wypukłymi, trochę pofalowaną blaszkę liściową jak undulata, tak z zewnątrz trochę to przypomina. Bardzo ciekawie to wygląda, słuchajcie, ma fajny splash. No, no to jest jedna z takich też hoi must have obok właśnie tej waniliany wariegaty. Także jak ją zobaczyłam, no to dobra, już niech przyjdzie ta paczka, niech już yy, mam tą roślinę u siebie, niech to rośnie. I, i te sadzonki, słuchajcie, są ukorzenione. Także sprawdzę tylko, czy jest wszystko fajnie. Na popołudnie już trochę słońce zaszło, ale powiem Wam, że maj to jest moja ulubiona pora roku. Jest pięknie, zielono. Niesamowita zmiana. Tutaj, kochani, mamy też równie piękną hoję, która bardzo ciekawie się opala. Jest to hoja, która już widzę podjęła wzrost i produkuje tutaj kolejnego liścia. I ta hoja nazywa się Tequila Sunrise. Nie jest to ta zwykła hoja Sunrise, tylko Tequila Sunrise. Tą Tequilę Sunrise tutaj dobrałam po prostu, żeby ta Peninsularis nie szła sama nadaremno, żeby paczka się bardziej opłacała. Też jest przepięknie ukorzeniona, w perlicie była, także wszystko u mnie ląduje do hydro. Tutaj od Patrycji też zawsze te hoje są pięknie ukorzenione, korzonki czyste. No hej, witam Was ponownie. Teraz już widzimy się wieczorem, dlatego jest zmiana światła. Słuchajcie, wszyscy domownicy zasnęli. Ja właśnie wstawiłam zmywarkę, pochowałam wszystko w kuchni, jest ogarnięte i mogę zająć się dalej swoimi roślinami. Chciałam dokończyć nagrywanie tego odcinka, żeby to nie był sam unboxing, tylko właśnie mm, chciałam też sobie te rośliny posadzić. One były przys- przysłane na mokro, dlatego nie boję się, nie bałam się, że coś im się stanie. Przez te parę godzin sobie tutaj spokojnie czekały. Moi drodzy, dzisiaj zastosuję na pewno perlit, ale też będę używała keramzytu hydroponicznego z Plagronu, przeznaczonego sto procent do hydroponiki. Tutaj na pierwszy rzut oka on mi się bardzo spodobał, ponieważ ma właśnie wymieszaną większą frakcję z mniejszą i z średnią. I te, coś już mi spadło, te, słuchajcie, ziarenka keramzytu, one nie są takie do końca gładkie, są delikatnie chropowate, co jest fajne. Do tej pory w hydroponice stosowałam ten keramzyt okrągły, taki wiecie, gładziutki. Natomiast ten, myślę, może mi się sprawdzić lepiej, bo fajniej będą się go przyczepiały korzenie.
E, no sama nie wiem, zobaczymy. I też mam taki e, śnieżno-biały, gruby perlit, agroperlit, frakcja od jednego do siedmiu i pół milimetra. E, no i chcę sobie resztkę tego perlitu wykorzystać do ukorzeniania, a resztę sobie zastąpię tym keramzytem, bo mam worek dziesięciolitrowy i w końcu trzeba e, wziąć się za wykorzystywanie tych wszystkich rodzajów podłoża, jakie mam. Do keramzytu się ostatnio bardzo przekonałam, także na pewno Hoya Michele do niego trafi. Wykorzystuję sobie tutaj te kubeczki, które też Wam ostatnio pokazywałam, e, chyba tydzień temu w poniedziałek, mm, z takiego fajnego plastiku, takiego grubszego. No i tą waniliankę sobie tutaj wariegatę posadzę. I tą waniliankę sobie tak posadziłam. Trafi oczywiście do witryny, nie będę jej tutaj rozdzielać, niech podejmie wzrost w takiej formie, w jakiej teraz jest. Myślę, że się ładnie prezentuje w tym białym perlicie, także trzymajcie kciuki, żeby się ukorzeniła, bo teraz ta sadzonka jeszcze kosztuje naprawdę sporo, sporo kasy, więc to niezła inwestycja dla mnie. Teraz bym sobie chciała poprzymierzać większe kubki właśnie do tej hoi Michele. Hoya Michele z tym przepięknym, dużym liściem, która jest bardzo ładnie ukorzeniona tutaj na spodzie. I ją by trzeba było posadzić właśnie na takiej wysokości, żeby dalej się ukorzeniała. Najwyższy kubek, jaki mam, to właśnie taki półlitrowy. I on mi się tutaj wysokościowo by sprawdził, bo ona by, by w miarę, bo ona by była w miarę stabilna. Myślę, że reszta pędu też by się ładnie ukorzeniła. Także chyba przy tym kubku zostanę, tak jak sobie założyłam na początku, jak szukałam właśnie opakowań. Jak możecie zobaczyć, posadzona jest ta hoja. Tutaj ma, tutaj jest koniec pędu, także wysokościowo ten kubek jest akurat. Liść troszkę przeważa, bo jest naprawdę ciężki, to będzie bardzo masywna hoja. Tutaj jakąś podporę jej będę niedługo załatwiać. Przypnę ją, żeby ładna była wyprostowana. Najważniejsze, żeby była właśnie już posadzona i podlana, żeby korzenie pobierały wodę. I teraz yy, myślę sobie tak.
Mm. Tu jest dłuższy. Tu jest dłuższy ten pęd. Tu jest, z tego co pamiętam, przy tej hoi króciutki pęd, więc ona pójdzie właśnie dalej. Była w perlicie. Była ta hoja w perlicie i dalej sobie pójdzie do, do perlitu, do takiego mniejszego kubka. Może już by się udało cały ten perlit wykorzystać. Zobaczymy. No i pięknie ta hoja wygląda w tym kubeczku. Cieszę się, że już jest w mojej kolekcji, bo naprawdę zależało mi na niej. Obserwowałam ją od jakiegoś czasu. Słuchajcie, przepięknie ma te liście unerwione, no już się nie mogę doczekać większej ilości. Także zaraz sobie ją podleję i wstawię do witrynki. No i mam teraz tutaj dwie ukorzenione hoje i myślę, że one z powodzeniem mogą trafić do... Wow, jaki tutaj mamy długi, mega długi pęd. Spokojnie sobie mogą właśnie trafić do tego kubka trzystu mililitrowego i do keramzytu. Jeszcze raz Wam pokażę pięknie ukorzenioną hoję A H zero dwadzieścia dziewięć, jaka jest przepiękna. Teraz widać te nerwy fajnie też. Mimo że światło takie wieczorne, nastrojowe. Dobra, hoja Tequila Sunrise i hoja A H zero dwadzieścia dziewięć są już ładnie razem posadzone. Tutaj ta tequila, tutaj ta tequila, zobaczcie, jaki ma długi pędzior, niech sobie będzie taki. I mamy tutaj hoję Peninsularis Yellow Corona, przepiękną wanilianę variegatę, hoję A H. E, tutaj mamy, tutaj mamy Tequila Sunrise, już bardzo ciekawa hojka. No i cudowna hoja Michele, Michelle, Michele. Michele mi się bardziej podoba. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Podzieliłam się z Wami jednymi z moich ostatnich nowości teraz o tej porze roku. Na razie będę skupiała się na roślinkach, które posiadam. Teraz będę chciała wszystkie sadzonki hoi, które właśnie ostatnio zgromadziłam, dołączyłam do swojej kolekcji, ładnie poukorzeniać, wyprowadzić, znaleźć im fajne miejsce. E, kupiłam na nie regał, także e, będę działała tutaj w tym temacie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Już niedługo widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Pa, pa.